Dzisiaj, Mendo, jedziesz na złom. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Ta miata wymiata. Dzisiaj Mazda jedzie na złom.
Co kurwa?
Tak jest, a dokładniej na złom Kapral Car, gdzie już z jedne, jeden raz z niego uciekła. A po co na ten złom jedziemy? Po ostatnich zawodach na Miata Challenge Mazda dostała straszliwie wciry. Siadł nam magiel, magiel kosztuje dwujaka po regeneracjach, a to dużo.
Jesteśmy zgubieni.
To cena, która trochę mnie boli. Zważymy, ile Mazda waży i ją tam zostawię.
Siemanko.
Czołem, cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Pierwsze wrażenie od razu nagram. Trochę jest brudna, ale muchy złapałem po drodze. Jestem wam winny wyjaśnienia. Faktycznie Mazda pojechała na złom, ale nie została na nim długo. Zostałem zaproszony do nagrania do ich TikToka z serii Wasze Auta. Postanowiłem więc nieco opowiedzieć o swojej Maździe. Pełen wywiad możecie oczywiście zobaczyć na ich TikToku Kapral Car. Natomiast ja zapraszam was na fragmenty z zakulis, które możecie zobaczyć w tym filmie.
Dzisiaj mamy fajne auto, patrzcie na to.
Ready, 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 ready.
Złom gang. Dzisiaj pokażemy wam naprawdę auto.
I nagrywa. Elegancko.
No i lecimy.
Nigdy nie wiem, jak się tak przed kamerą ustawić. Tak
Ja też nie wiem nigdy tak, na spontana.
Może dlatego wszyscy mają robaki w dupie też przed kamerą.
No.
Aerobik.
Akcja. Witam cię serdecznie, Mateuszu.
Cześć.
Przedstawiamy przede wszystkim tutaj jego miatę, którą pewnie rozpoznajecie.
Proszę bardzo.
Czy na niego lecą laski, czy bardziej muchy?
Muchy. <laughs> Muchy lecą do gówna. Z kolegą robiliśmy właśnie sobie e, tutaj takie, takie gałki, Boże, to bardzo źle brzmi, robiliśmy sobie gałki z kolegą. <laughs> Wytoczyliśmy na to kartę gałkę od biegów. O.
No tak było.
No.
Mówiłem, że muchy do gówna lecą. Czuła się tu po tym.
Ej, rzeczywiście, jest mucha.
To się powinno zaczynać od słów.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
Kitu, właśnie tak myślałem, żeby to Wacus <clears throat> rozrząd kiedy był wymieniany.
E, to może pytanie do Sebastiana.
A.
<laughs> To ja to robiłem.
No to pewnie coś teraz, na co wszyscy czekają. Polatamy bokiem?
Oczywiście.
Można, jak najbardziej.
Tylko że ten problem jest z poruszaniem, bo...
No i moi drodzy, tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki ci bardzo, Mateusz, że wpadłeś.
To ja dziękuję.
Ogółem przede wszystkim zachęcamy was do tego, wbijacie tutaj na dole, zaraz to zobaczycie, ta miata wymiata. Wbijacie do ziomeczka, zostawicie suba. No i to tyle od nas. Trzymajcie się ciepło i nara.
Cześć! Wbijajcie na TikToka Kaprala, by zobaczyć pełen wywiad ze mną na temat mojej Miaty. Link znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam.